Cześć, witam Was w najnowszym odcinku najszybszej torówki dwudziestego wieku. Tak jak Wam zapowiedziałem w poprzednim odcinku, dzisiaj Wam chcę chwilę opowiedzieć o tym, jakie decyzje chcę podjąć odnośnie jednego elementu, który zastanawiałem się, czy po prostu nie zdemontować z mojej R jeden. No ale finalnie dzisiaj Wam w końcu powiem, że go zostawiam. Mowa oczywiście no, o niczym innym jak o amortyzatorze skrętu. Tutaj w mo-, w przypadku mojej R jeden fajne jest to, że tak jak Wam mówiłem, jest to dosyć cenny element, bo taki ohlins, em, no jest dosyć, dosyć, e, drogim elementem. E, Cieszę się, że ktoś z poprzednich właścicieli, któryś z poprzednich właścicieli taki tutaj element założył do mojej R jeden oraz że mi go również z tym elementem sprzedał, bo to się też, e, nie, nierzadko zdarza, znaczy inaczej, często się zdarza, że mogą pewne elementy być demontowane, e, przed sprzedażą takiego motocykla, bo de facto na cenę motocykla nie miało to żadnego wpływu, natomiast jest to bardzo cenny element. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten temat, dlaczego ja się w ogóle podjąłem takich dywagacji? <clears throat> No, jest pewien powód, dla którego możemy się zastanawiać, czy no, ten amortyzator skrętu chcemy, czy nie chcemy i czy go niezbędnie potrzebujemy, czy nie potrzebujemy, bo to są dwie od-, odmienne kwestie. Zajmijmy się może na początku tym, czy ten amortyzator skrętu rzeczywiście jest tak niezbędnie potrzebny w R jeden. Ze wszystkich opinii ludzi, którzy tym modelem jeździli, oczywiście ja nie mówię o tym, że ktoś mówi, że jak go spust-, spuszczasz z gumy i siekniesz przednim kołem w glebę, to wiesz, musisz mieć amorek skrętu, żeby ci, wiesz, nie shimowało, nie? Nie skupiam się na tych opiniach, nie interesuje mnie to. E, mi chodzi o to, czy ten motocykl gdzieś na wyjściu z jakiegoś trójkowego zakrętu albo dwójkowego na torze wyścigowym nagle nie wpadnie mi w jakąś nieokrzesaną, po prostu niespodziewaną shimę i czy to nie, nie przełoży się na jakieś bardzo niebezpieczne, e, momenty po prostu w trakcie jazdy. Uznałem, że przy tym rozstawie osi, znaczy argument nadrzędny, dlacze-, dlaczego zostawiam ten amortyzator skrętu, jest jeden. Ekstremalnie krótki rozstaw osi mojej R jeden wynoszący równo sto czterdzieści centymetrów. W tym momencie, prawda, bo tam seryjnie sto trzydzieści dziewięć i pół, ale plus tam rozciągnięcie łańcucha sto czterdzieści centymetrów. To jest tak krótki rozstaw osi, który niepokoi mnie na tyle, jeżeli chodzi o temat jakiegokolwiek szymowania, że amortyzator skrętu muszę zostawić. Znaczy muszę, ch-, chcę. Natomiast dlaczego Wam powiem, że się w ogóle zastanawiałem o tym, czy by go nie zdemontować. No właśnie. I no, powód jest tego bardzo prosty, bo ja nie wiem, czy ktoś z Was tego doświadczył. Być może tak, a jeżeli nie, to mogę Wam powiedzieć nie tylko z mojego doświadczenia, bo to jest coś, co na początku gdzieś kiedyś zasłyszałem w serwisie przy okazji montowania mojego amortyzatora skrętu do mojego Ducata dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, że tak naprawdę amortyzator skrętu jako coś, co w pewnym sensie no, pośredniczy w elemencie skręcania kierownicą względem ramy motocykla, prawda? Bo tak możemy uznać, że to jest jakiś element, który nam no, pośredniczy między, między tym manewrem. To ta, ta, tak naprawdę nie zdajemy sobie sprawy z tego, że każdy amortyzator skrętu, nieważne jak będzie zainstalowany i gdzie będzie zainstalowany, w pewnym sensie zabiera nam feedback przodu. Taka jest prawda. W pewnym sensie jakoś tam zabiera nam feedback przodu. To nie jest, to jest pewien taki mulący filtr percepcyjny dla naszych tutaj dłoni w odczuwaniu tego, jak ten przód się zachowuje, co się z nim dzieje. Taka jest po prostu prawda i powiem Wam, że ja tego doświadczyłem właśnie na R jeden ostatnio podczas tych wszystkich jazd testowych, gdzie tam zakładałem te różne airboxy, różne trąbki, jak tam widzieliście, wyjeżdżałem na jakąś tam autostradę czy na ekspresówkę i jakieś próby dynamiczne robiłem. To wyjeżdżałem czasem z amortyzatorem skrętu, czasem bez, bo czasem mi się już go po prostu tutaj nie chciało na tym takim y, systemie, no widać, że to jest jakaś samoróba, tutaj po prostu przykręcać i instalować i na szybko wyjeżdżałem. I teraz słuchajcie, mimo tych warunków teraz tutaj proponuję, bo zawsze jechałem, wiecie, w plus cztery, plus pięć stopni, jest zimno, ślisko, mamy zimę. Wiecie, że nawet w tej sytuacji, jadąc naprawdę, kurde, kwadratowo, pionowo po prostu po ulicy, da się odczuć to, że inne info płynie z przodu, naprawdę. I to jest właśnie argument, który gdzieś tam do mnie zaczął przemawiać. Być może kiedyś na mały tor, jakiś tam kartingowy typu Radom, Łódź, może zdemontuję taki amortyzator skrętu na próbę, żeby zobaczyć, jak ten feeling przodu się przedstawia. Ale rzeczywiście nawet, i to nie jest tak, że ja wyjechałem i mówię, kurde, na pewno jest lepszy feeling, na pewno jest lepszy feeling, no tak, bo bez amora jadę. Nie. Ja jadę, mówię, kurde, dlaczego ja tak nagle coś czuję dobrze przód? Dlaczego to mi się tak wszystko fajnie tutaj pod dłońmi układa? Patrzę, mówię, o kurde, przecież tak, przecież nie, nie założyłem amora skrętu. I ta sytuacja się zawsze powtarza. No dobra, ale patrząc na to, że tak naprawdę celujemy głównie no, w duże tory, to ja sobie mimo wszystko na torze w Poznaniu czy na Słowacji póki co nie wyobrażam, żeby zaryzykować jeszcze z tym wysokim środkiem ciężkości poprzez tą podniesioną kanapę, mimo wszystko Geometria tej R jeden jest jeszcze bardziej hardkorowa niż seryjnej, bo tak by nie było, no mimo tego, że ja w tym jeszcze nie grzebałem, ale już wiem z moich takich wstępnych obliczeń, że geometria jest bardziej hardkorowa niż motocykla seryjnego z fabryki. Jest bardziej po prostu nastraszony dupą do góry, co oczywiście ja bardzo lubię. Natomiast powiem Wam tak, czy amortyzator skrętu mnie kiedyś uratował? Tak, raz mnie uratował w Ducacie. Najostrzejszą, najbardziej nieprzewidzianą shimę, jaką po prostu, znaczy to takie, że chciał mnie wystrzelić po prostu z motocykla. Złapałem w bardzo nietypowym miejscu, w ogóle nie spodziewałem się czegoś takiego. Złapałem to na torze w Poznaniu, na wyjściu ze Sławiniaka. To polegało na tym, że wychodziłem bardzo szeroko, tam dosłownie jak wychodzicie ze Sławiniaka i dojeżdżacie już przednim kołem do tej linii, takiej pomalowanej linii na skraju asfaltu, tam jakieś, nie wiem, piętnaście dwadzieścia metrów po wyjściu ze Sławiniaka jest taka mała nierówność, na, dosłownie na skraju toru. I ja w tę nierówność wpadłem w momencie, kiedy byłem już na dwójce na pełnym gazie. To musiało być coś w okolicach, ja wiem, stu dziesięciu do stu piętnastu na godzinę. Już byłem napędzony na full gazie i to koło jakby wpadło po prostu w taką tą rynnę z, uformowaną z tej nierówności. A to jest bardzo mała nierówność. To jest na skraju dosłownie ono, piętnaście centymetrów obok już jest żwir, bo już po prostu nie ma toru. I dostałem takiego ekstremalnego po prostu strzału w kierownicę. Prawdopodobnie ze trzy cztery takie strzały. Natomiast rzeczywiście amor zadziałał, mimo tego, że mam go zawsze rozpię-, tak na-, napiętego na lekko. Ja nie spinam kierownicy tego mocno. Jakbym to spiął tak na, to, na te dwudzieste kliknięcie, to po prostu to w ogóle by się nie dało tym motocyklem sterować. Także tak, raz dupsko rzeczywiście zostało moje uratowane przez amor skrętu na Ducacie, to chyba było w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym, z tego co pamiętam, tak, dwa tysiące dziewiętnaście. Dzięki Bogu nigdy w życiu to się nie zdarzyło więcej. No dobra, a na przykład moja Honda C B R tysiąc sto X X z projektu Turystyki na Tor ma ekstremalnie hardkorowy, ym, kąt główki ramy i krótkie wyprzedzenie i w ogóle, e, nastawy geometrii. I tam nie ma amortyzatora skrętu, bo tam nigdy nie było i ja go nie założyłem. E, na torze w Słowacji, czy na najszybszym torze, na jakim jeździłem, przy wszystkich tych szybkich zakrętach, łukach, wyjściach, tam też jest taki test jak, e, po górkach, po szczycie górki przy około dwustu piętnastu na godzinę, przednie koło, które straciło prawie kontakt z podłożem, opada nagle gdzieś tam na podłoże. Tego shimowania nie było, ale tam mamy ekstremalnie, znaczy ekstremalnie, bardzo duży rozstaw osi, bo prawie sto pięćdziesiąt centymetrów, więc dziesięć centymetrów dłużej niż, więcej niż tutaj, także tam rzeczywiście, e, jakby ta, e, ochrona, e, geometryczna, po prostu fizyczna, e, ochrona wynikająca z tego, że mamy zupełnie inny rozstaw osi, tam w tej Hondzie jest i myślę, że tam rzeczywiście to jest taka, e, kwestia, która nas chroni przed tym.
Finalnie mówię, na duży tor docelowo normalnie, jednak wracam z tym. Mam trochę wątpliwości, czy to y, mocowanie tego jest dobre, bo wiecie, to mi trochę wszystko tutaj lata, y, denerwuje mnie to w trakcie jazdy. Y, nie wiem, coś tu muszę chyba z tym pozmieniać. Raz, że to jest brzydkie, y, dwa, że jakoś tak wszystko. Ja wiem, że amortyzator skrętu nie może być tak wkręcony na, na sztywno, ale strasznie to jakoś tak lata i, i mi się to generalnie nie podoba. Te boczne mocowania są spoko, bo to chyba dedykowane, jakieś takie kupione, ale to to widać, że po prostu robione samodzielnie. Może coś z tym mm, zrobię. Dobra, to jest temat numer jeden. Teraz przechodzimy do tematu numer dwa, który wypłynął w zasadzie niespodziewanie i nawet się nie, nie sądziłem, że to w ogóle e, zrobię i się tego podejmę. Odezwał się do mnie taki bardzo ciekawy człowiek, kolega, którego poznałem na gdzieś tam torowaniu w Łodzi, e, taki Paweł, który jest inżynierem przy okazji, pasjonatem z bardzo mocnym zakapiorem torowym. I on mi powiedział, że on konstruuje własny mechanizm odwróconego systemu zmiany biegów do swojej starej R sześć, takiej pierwszej wtryskowej. Czyli de facto bardzo podobny mamy system mocowania ramy, bo też jest skrzynia nad silnikiem, też jest ten pałąk, który idzie w ramie, który jak będziemy chcieli już przenieść sety, to już nam się nie mieści i zaczynają się problemy, no i wiadomo, nie? Ym, także ten pałąk trzeba wyjąć na zewnątrz ramy. I ja do tej pory sądziłem, że jakbym chciał zmienić ten standardowy system zmiany biegów na odwrócony, czyli na torową zmianę, to to się po prostu przy tej ramie nie zmieści. Ale zainspirowany zdjęciami, które on mi przesłał, a naprawdę zrobił bardzo fajny mechanizm, mechanizm, który nie ma kontaktu dźwigni zmiany biegów z setem. To jest taki mechanizm, jak mam w Hondzie, czyli zamontował system, no nie chcę tutaj zdradzać może tych jego pomysłów, ale jest to zrobione naprawdę tip-top, jeżeli chodzi o koncepcję. I być może nawet spróbujemy coś takiego do mnie założyć, bo bardzo mocno mnie to zainspirowało. Natomiast spróbowałem zrobić jeden mały patent. Spróbowałem po prostu odkręcić ten wodzik, który normalnie nie pasował, bo by się nie zmieścił w ramę, ale po obróceniu go nie dość, że do góry nogami, ale jeszcze o sto osiemdziesiąt stopni, nagle się okazało, że to wszystko tutaj, co widzicie, się mieści. I teraz tak, w tym momencie mam odwróconą wyścigową zmianę biegów. Czyli to, o co mi chodziło, bo naprawdę był z tym problem gdzieś tam na Słowacji. O ile w Hondzie mnie to tak mocno nie irytowało, to tutaj mnie to irytowało. I teraz tak, co ja chcę dzisiaj sprawdzić. Jest to w sumie złożone, gotowe do, do przetestowania. Jest dzisiaj cholernie zimno, mimo tego, że piękna pogoda i słońce, ale ja za chwilę sobie R jeden odpalę, założę kamerę, wyjadę i nagram wam to, jak w ogóle te, te biegi wpadają, jak się zmieniają, jak to w ogóle pracuje, czy to w ogóle działa. Na początku zrobimy takie szybkie zmiany normalnie ze sprzęgłem, a potem zobaczę, jak się zmienia, czy w ogóle, no bo też chodzi o to, że Jest troszeczkę inny kąt tego pałąka względem całej osi tego pchania, więc e, osi ruchu. E, nie jest to idealnie równoległe do osi pchania i przez to nie wiem, czy precyzja jakaś tam się lekko tego nie naruszyła. Muszę to sprawdzić, ale być może się okaże rzeczywiście, że to, że to działa i jest spoko. Niemniej jednak ten patent, który zrobił ten kolega mój Paweł z toru do swojej R sześć, no jest tip-top, jeżeli chodzi o koncepcję, naprawdę super. I e, dobra, założę to, zobaczę, potem spróbuję wpiąć parę przepinek bez sprzęgła, chociaż nie wiem, czy, czy dam radę, bo to wymaga trochę większej prędkości, a jest cholernie, cholernie zimno. E, także tyle. Dobra, e, więc w zasadzie to, co zobaczycie następne, to myślę, że po prostu nagranie, e, jak tam się na tym obrotomierzu te obroty przepinają, jak te biegi wpadają. Zobaczymy, sam jestem bardzo ciekaw. Dobra, ubieram się i...
Jedziemy.
Tak jak mogliście zobaczyć na filmie, mechanizm po prostu działa i sprawuje się bardzo dobrze. Na początku Wam pokazałem takie luźne, zwykłe zmiany ze sprzęgłem, no a potem próby przepięcia biegów w górę, czyli upshift bez sprzęgła, tak torowo. Wszystko działa tak jak należy. I redukcje, i wpięcia w górę. Oczywiście redu-, redukcja oczywiście ze sprzęgłem, przecież wiadomo. Ale przyznam, że, bo też co mnie interesowało, przyznam Wam, że ja nigdy nie musiałem, ponieważ w Ducacie mam odwróconą skrzynię i quick shifter, to nigdy nie robiłem szybkiej zmiany biegów bez sprzęgła, ale na odwróconym, odwróconym właśnie układzie, yy, z koniecznością zamykania przepustnicy, no bo zdajemy sobie sprawę z tego, że jak nie mamy quick shiftera i przepinamy bez sprzęgła, no to musimy tę przepustnicę po prostu gdzieś tam w zsynchronizowany sposób w dobry timing zamknąć i odpowiednio otworzyć, żeby to wszystko było szybkie i płynne i sprawne. E, więc to był, to był taki mój debiut w tym wykonaniu, ale w sumie spoko, myślę, że się można przyzwyczaić w miarę wygodnie, e, biegi wchodzą fajnie. E, co fajnie naprawdę jest to, że nie, nie przypuszczałem tego, że tak szybko można to zmienić. Nie przyszło mi do głowy to, że ten wodzik, który tutaj widzicie, o ten, nie dość, że odwrócili, odwróciłem jakby z tej pozycji na tę, to jeszcze go przekręciłem o sto osiemdziesiąt stopni, dzięki temu on się tutaj w ramie zmieścił. No oczywiście przestrzeni, zobaczcie, no wyostrz się, wyostrz. Przestrzeni jest mało, tak jak widać, prawda, bo tutaj tam półtora chyba, czy o, półtora czy dwa milimetry są luzu. Ja to wam poruszam teraz skrzynią. Zobaczcie, o, poruszam wam, ale to wszystko zobaczcie. Tutaj, o może tutaj prawie, prawie się styka, ale nie dotyka, zobaczcie. Widzicie? Jest jeszcze jak tam, jak luz, żeby... No wiadomo, że cały ten mechanizm, tak jak wam kiedyś mówiłem, on nie jest taki super precyzyjny, no ale tak już będzie póki co. Jestem z tego zadowolony i tyle, no. A amortyzator skrętu wiadomo, teraz jechałem wiadomo bez, no bo nie było takiej potrzeby. Natomiast na tor wiadomo docelowo już zakładam. Dobra, tyle w tym odcinku, do zobaczenia w następnym.